W jakie dni FIFA jest najtaniej, kiedy kupować karty do składu, a kiedy je sprzedawać, w których godzinach próbować snajpić, kiedy jest na to największa szansa, że dorwiecie jakąś kartę taniej. Tego wszystkiego dowiecie się w tym odcinku, więc oglądajcie do końca, ponieważ naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo ciekawych rzeczy się dowiecie. A teraz zachęcam do zostawienia suba, ponieważ jak dobijemy piętnaście tysięcy subów do końca tego roku, czyli macie dwa miesiące, to zrobię giveawaya na dwa tysiące osiemset FIFA Pointsów, niezależnie od tego, na jakiej platformie gracie. No i pamiętajcie o tym, że jak dobijecie dwieście lajków, to zrobię poradnik, jak rozgrywać lepiej FUT Champions, żeby wbijać lepsze rangi. Ten poradnik w zeszłym roku naprawdę fajnie się sprawdził, więc teraz też naprawdę pewnie dużo, dużo wam pomoże. Na sam początek zaczniemy sobie od pierwszego pytania, czyli kiedy sprzedawać swój skład, żeby nie tracić na nim jak, jakoś dużo oraz jak zyskać po prostu na tym jak najwięcej. Więc zaczniemy sobie od tego, że ja w tym roku w FIFA dwadzieścia trzy sprzedaję swój skład od razu po rozegraniu FUT Champions. E, wyszedłem z tego założenia po tych pięciu FUT Champions, że najlepiej rozegrać całe oczywiście dwadzieścia meczy w piątek i od razu w piątek jeszcze przed godziną dziewiętnastą swój skład sprzedać, co po prostu potwierdzają wszystkie wykresy, czy to Ronaldo, czy to na przykład ikon jakiś, czy różnych kart eventowych, e, że po prostu właśnie wtedy w piątek jest jeszcze najdrożej i po piątku tak naprawdę wszystko się sypie, ale wiadomo, nie wszyscy zawsze mają czas, żeby w piątek te mecze rozegrać, więc taka porada ode mnie, rozegrajcie mecze zawsze w FUT Champions najszybciej jak tylko możecie. Jeżeli w piątek was nie ma w domu, to rozegrajcie w sobotę rano i w sobotę przed dziewiętnastą jeszcze sprzedajcie. Nie sprzedawajcie nigdy składu od razu po dziewiętnastej, ponieważ codziennie po dziewiętnastej dostajemy jakieś różne rzeczy do gry, różne paczki, różne S B C, ludzie je robią i po prostu ten rynek wysypuje się, przez co jest więcej aukcji, a jak jest więcej aukcji i licytacji, no to wiadomo, że wszystkie karty lecą w dół, więc jak najlepiej sprzedawać skład rano. No i wiadomo, rozgrywacie dwadzieścia meczy w piątek rano w FUT Champions i sprzedajecie jeszcze przed dziewiętnastą skład, ale jeżeli chodzicie do szkoły czy do pracy, to w sobotę rozgrywacie dwadzieścia meczy i sprzedajecie oczywiście skład tak samo przed dziewiętnastą, ale są takie przypadki, że na przykład dopiero w niedzielę kończycie FUT Champions, więc pora, polecam wam w niedzielę wystawić na noc, na licytację wasze karty i po prostu w niedzielę w nocy też one wam drożej zejdą. Taka informacja na teraz, pamiętajcie o tym, że dziesiątego listopada, tak wynika z moich obliczeń, jest koniec sezonu, co oznacza, że każdy dostanie paczki sezonowe za Division Rivals. Zwróćcie sobie uwagę na to, ile meczy wam tam brakuje do tej lepszej nagrody za dziewięćdziesiąt meczy, ponieważ naprawdę nagrody są fajne. Oczywiście paczki są niewymienne, ale i tak każdy po prostu do-, otworzy te paczki, naprawdę one są świetne, przez co dostanie du-, dużo ludzi nowe karty, no i swoje karty, swoje duplikaty wymienne będą sprzedawać, więc na pewno wtedy będzie duży wysyp kart. I pamiętajcie również o tym, że jedenastego listopada, tak jak E A nas dzisiaj poinformowało, każdy, kto kupił preorder FIFA przed dwudziestym drugim sierpnia, musiałem sobie zerknąć, bo nie pamiętałem daty, dostanie paczuszkę z Hero z World Cupu, czyli po prostu tak właśnie no, osobne karty Hero z World Cupu dostaniecie, co pewnie też poskutkuje na tym, że wszystkie inne karty zwykłe Hero oraz inne normalnie takie karty jak Neymar, czy Ronaldo, czy Messi, one również wszystkie polecą w dół, więc teraz ja bym się wstrzymał i do dziesiątego, jedenastego listopada składu w ogóle nie kupował, ponieważ wydaje mi się, że ten skład będzie cały czas leciał w dół. Nie wiadomo też, jaki event dostaniemy czwartego listopada, czyli w piątek, ponieważ jeszcze te, na ten moment informacji o tym nie ma, a że jedenastego listopada listopada mamy dostać e, oczywiście tą paczuszkę tutaj z Hero. Może być to taka zapowiedź tego, że dostaniemy właśnie już jakiś event związany z World Cupem, a wiadomo, jak event jest nowy, nie mamy o nim żadnego pojęcia, to może być duży crash market, ponieważ mogą dać dobre S B C i paczki, a jak nie czwartego, to raczej spodziewałbym się, że albo właśnie jedenastego, wtedy kiedy wyjdzie to S B C e, z, o, przepraszam, nie S B C, tylko każdy dostanie tą paczkę z Heroes World Cupu, to właśnie wtedy jedenastego też może być duży crash market, więc uważajcie na to i do jedenastego raczej nie polecam składu kupować, tylko rozgrywać oczywiście FUT Champions i Division Rivals składem niewymiennym. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcielibyście mieć coinsy na wasz wymarzony skład, to możecie zakupić rangę FIFA na moim Discordzie. Jest to taka ranga, która po prostu publikuje tam sposoby na zarobek i na inwestycje, których nie dodaję na YouTube'a. O, miejsca są ograniczone, teraz jest nowy miesiąc, nowe sloty, więc oczywiście zapraszam, ponieważ pewnie w połowie miesiąca ich braknie. Płatność jednorazowa na całą FIFA, wydaje mi się, że naprawdę warto. E, no i teraz drugie pytanie, czyli kiedy kupować karty. Ja polecam karty kupować zawsze w niedzielę wieczorem, ponieważ w niedzielę najwięcej osób kończy FUT Champions, tak samo jak pokazują wykresy, nieważne gdzie byście sobie zerknęli, ale już tutaj na Dalgliszu właśnie widziałem taki, taką fajny przykład, jak widzicie, była górka w piątek, ponieważ w piątek każdy kupował sobie kartę właśnie do składu, potem kończyli ludzie FUT Champions i po FUT Champions ta karta leciała w dół. Jak widzicie, w niedzielę było tutaj najtaniej, niby no w poniedziałek, ale te wykresy, no, no załóżmy, że w niedzielę, ponieważ niedziela, niedziela się zawsze sprawdza, więc jeżeli chcecie kupować karty do kolejnego FUT Champions, to właśnie na przykład rozgrywacie FUT Champions w piątek, sprzedajecie karty w piątek, a do kolejnego FUT Champions kupujecie karty już w niedzielę wieczorem na licytacjach albo w nocy, jeżeli macie czas, ponieważ właśnie no, w nocy z niedzieli na poniedziałek najwięcej kart da się wyłapać tanio, ponieważ najwięcej osób wystawia karty wtedy po FUT Champions, a bardzo mało osób jest aktywnych, ponieważ wiadomo, ludzie w poniedziałek idą do pracy czy to do szkoły i wtedy łatwo jest karty wylicytować. Nie snajpić, tylko licytować, pamiętajcie o tym, ponieważ czasami na licytacjach jesteście w stanie wyrwać takie karty jak na przykład Dalglish e, o te nawet trzydzieści czterdzieści tysięcy taniej. Wiadomo, że oczywiście oprócz licytacji można próbować codziennie dorwać karty po dziewiętnastej na snajperce, ponieważ często bywa tak, że właśnie w niedzielę ludzie nie mają czasu na to, żeby w nocy kupować te karty, więc tak naprawdę codziennie o godzinie dziewiętnastej możecie próbować snajpić, ponieważ tak jak mówiłem już wcześniej w tym filmie, o dziewiętnastej, jak pewnie gracie w FIFA, to wiecie, są nowe S B C, nowe paczki, ludzie otwierają te paczki, streamerzy i tak dalej, wydają FIFA Pointsy, przez to są wysypy fajne na rynku i na przykład jak taki Messi aktualnie chodzi po dwieście trzydzieści pięć tysięcy, to gwarantuję wam, że jest teraz szesnasta trzydzieści, o dziewiętnastej jakbym snajpił za dwieście piętnaście tysięcy, wydaje mi się, że udałoby mi się go wysnajpić, więc zawsze te nawet dwadzieścia tysięcy na takiej karcie jak Messi udałoby się urwać, więc jak nie zdążycie tego składu kupić w niedzielę, to codziennie o dziewiętnastej można próbować snajpić, ponieważ na snajperce e, też fajnie karty można łapać, tylko że ludzie właśnie mają te nielegalne boty i przez te nielegalne boty czasami ciężko jest coś dorwać, ale jak będziecie próbować, to na pewno e, skutecznie uda wam się coś fajnego wyrwać. Jak widzicie, tak naprawdę wszystkie wykresy, nieważne jakiego zawodnika byście sobie weszli, czy byłby to jakiś zawodnik specjalny, Rule Breaker, czy byłaby to ikona, czy byłby to zwykły Ronaldo, e, zawsze po piątku ta cena szła w górę, ponieważ ludzie kupowali tą kartę do składu, a potem po weekendzie, jak widzicie, sobota, niedziela ta karta leciała w dół i potem za tydzień znowu piątek leci karta w górę, a potem wiadomo, nie w każdą niedzielę i nie w każdy piątek będzie ona szła do góry, jednak zazwyczaj właśnie w takie dni, które ona idzie do góry, to jest to piątek, a w takie dni, kiedy idzie ona w dół, to jest to niedziela, tak samo tutaj po ostatnim FUT Champions, zobaczcie, niedziela i, i karta w piątek kosztowała sześćset siedemdziesiąt tysięcy na pececie, a w niedzielę kosztuje pięćset osiemdziesiąt tysięcy, więc tak naprawdę sto tysięcy taniej na jednym Ronaldo.
I tak samo Messi, e, tutaj jak widzicie ten wykres bardziej jest taki płaski, równomierny, ale tak samo karta szła w górkę, jak widzicie, no zazwyczaj, o tutaj coś, z in-, aha, bo wziąłem godzinowy wykres, sorry, dzienny wykres oczywiście, no i wykres teraz już jest już normalny, jak widzicie tak samo, w piątek ona idzie do góry, a zazwyczaj po piątku ona spada w dół, no i tak jak mówię, na każdej karcie, na jakiej byście sobie nie patrzyli, to zazwyczaj się to powtarza, więc tak jak mówię, jak widzicie, nieważne czy karta wyszła dopiero teraz w evencie, czy była ona od początku gry, zawsze dzieje się tak, że ona po prostu po piątku, e, po piątku idzie do góry, a po poniedziałku, wtorku ona leci z powrotem w dół. Wiadomo, czasami bywa tak, że są jakieś inne czynniki, które wpływają na cenę, ponieważ na przykład taki Vinicius, który aktualnie jest kartą jedną z lepszych w grze, jeżeli chodzi o karty złote zwykłe, rzadkie, chodzi po sto czterdzieści pięć tysięcy. No i załóżmy, że jest środek tygodnia, e, środa, nie ma się wydarzyć nic specjalnego z jego ceną, jednak na przykład w przeciekach Food Sheriff na, Food Sheriff na e, Twitterze dodał, że ma się pojawić jakiś Mendy w fajnej, specjalnej wersji, czy na przykład ktoś inny z Realu. I momentalnie, jeżeli wymagania o tą kartę będą niskie, jeżeli te wymagania zostaną jakby zlikowane, to od razu ten Vinicius pójdzie w górę, ponieważ wiadomo, Viniciusa można fajnie sobie zgrać w jednym zespole z Mendim, czy z ktokolwiek innym przez ten nowy system zgrania, więc jeżeli nowy Mendy miałby się pojawić, pojawić w grze, to raczej taki Vinicius, czyli jedna z bardziej grywalnych kart z Realu Madryt, jak nie najbardziej grywalna, poleci ona po prostu w górę, więc tak samo warto oczywiście obserwować przecieki, e, obserwować sobie przecieki, zerkać, jakie nowe karty mają się pojawić w grze, ale są to bardzo rzadkie sytuacje i tak naprawdę w FIFA dwadzieścia dwa w zeszłym roku e, ta sytuacja była bardziej prawdopodobna, bo właśnie wtedy był ten stary system zgrania, więc wiadomo, lewy obrońca się łatwo łączył z, lewo, z lewoskrzydłowym, a teraz w tym roku już takich bezpośrednich połączeń nie ma, więc tak naprawdę aż tak bardzo, aż tak bardzo to na cenę nie będzie wpływać, więc ale wolę was uczulić, żeby potem nie było pretensji, że y, nagle karta urosła tak naprawdę o pięćdziesiąt procent w środku tygodnia bez żadnej większej przyczyny, a jednak ta większa przyczyna gdzieś tam była, tylko trzeba było ją bardziej poszukać. No i dobra, taki dzisiaj krótki odcinek, bo często pytacie, kiedy karty kupować, kiedy sprzedawać, więc zawsze będę do, do tego odcinka jakby odsyłał. Pamiętajcie, że jak dobijecie lajki, to wlatuje kolejny poradnik, jak dobijecie piętnaście tysięcy subów do końca roku, to wlatuje giveaway na dwa tysiące osiemset FIFA Pointsów, więc wydaje mi się, że warto, ponieważ takie FIFA Pointsy piechotą nie chodzą. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku pojutrze. Siemano!